Okultystyczno-spiritualistyczne driftowanie przez 4 lata. Bad Trip. Trip ten miał miejsce około 4 lata temu. Skutki tego przeżycia odczuwam w małym stopniu do dziś. Jako że było to bardzo dawno temu i działo się wtedy bardzo dużo, przy czym background też jest ważny, postaram się utrzymać fakty zwięźle i rzeczowo. Background. Byłem z rodziny religijnej, choć przestałem przywiązywać do tego wagę. Odklejeniec od społeczności. Tripowałem zazwyczaj z moim przyjacielem z dzieciństwa. Co jakiś czas wspominał, że ma takiego złego siebie, ale nigdy mi nie wyjaśnił. Co jakiś czas mnie krzywdził, tak czy inaczej, ale mu wybaczałem, zawsze. Wcześniej tripując z przyjacielem, on wymusił sobie bad tripa, bo chciał i cały czas siedział w mroku, gapiąc się w stary miedziany talerz w kuchni, a ja tripowałem jolo, jestem Pikachu w pokoju oświetlonym kolorowym. Dobra, lecimy z aktualnie opisywanym tripem. Trip. Był to trzeci raz z LSD. Niestety moje pewne źródło P25 było wtedy niedostępne, więc wziąłem z nowego źródła. Mieliśmy sobie te 300 mikrogram na głowę zjeść i tyle. Nie wiedziałem, że pan B, ten przyjaciel, miał zioło ze sobą. Zjedliśmy w nocy. Chata pusta, obydwaj najarani na tripa. Po godzinie nic, co nas trochę zdziwiło. Zwaliliśmy na szemrany kwas. 2 godziny później powoli zaczęło się dziać. Wyszliśmy na zewnątrz. Godzina koło 23. Wczesna wiosna chyba. Obok kościół jest. Łaziliśmy po okolicy. Każdy na słuchawkach słuchając swojej muzyki. Według mnie tak najlepiej tripować. W pewnym momencie, chodząc po parkingu, poczułem, jaki jestem krzywy fizycznie i jak boli mnie kręgosłup. Spostrzegłem, że B, przyjaciel, nie ma w okolicy. Weszło Prodigy i zacząłem biegać wokoło kościoła. Około 2-3 godziny po zjedzeniu. Była już faza, visualsy, body high i tym podobne. Odpaliło się Prodigy i zacząłem biegać w rytm muzyki. Polecam. Potem zaczął wchodzić bad trip. Nie było B i nie znalazłem go szukając. Zacząłem dzwonić, ale się nie dało. Zapętlało, że rozłącza od razu. Jeszcze mi Tool się odpalił na słuchawkach. Zacząłem panikować i skierowałem się na chatę. Uznałem, że może tam wrócił lub ewentualnie wróci tam prędzej czy później. Wołanie nie miało sensu, bo miał słuchawki, plus mogło go wywalić cholera wie gdzie, ale o niego się nie bałem, bo to typ osoby, która zawsze wszystko robi w jakimś celu, nawet na fazie ogarnia sobie łeb. Wróciłem na chatę, trochę wyluzowałem, wzorem twierdzy Krzyżowiec zrobiłem sobie w salonie na podłodze obóz z poduszek i kocy i chillowałem czekając.
Gdy wrócił, bardzo się ucieszyłem, ale też zrobiłem mu wyrzuty, wręcz ze łzami w oczach, żeby mnie tak więcej nie zostawiał. Ta, jestem wrażliwy, a właściwie byłem. Chillowaliśmy, było git. Z 4-5 godzin po zjedzeniu zaproponował palenie bongo. Zdziwiłem się, bo nie wiedziałem, że ma staw. No to okej, biorę bucha i ja pierdzielę, faza zmaksymalizowała się tak z 2-3 razy. Ja odleciałem w maxi, wątpię, żeby to było naturalne zioło. Wywaleni na sofie, nie mamy siły wstać, ale nagle jebitny pająk pomiędzy mną a nim zaczął iść. Mnie to w sumie nie przestraszyło, ale B tak się wysrał, że uciekł od razu krzycząc i to mnie się narzuciło. Uciekaliśmy do sypialni moich dziadków. Ja tam zaryglowałem drzwi krzesłem, żeby pająk nie wszedł. Visualsy zaczęły się zmieniać, były inne, mniej płynne, a bardziej stałe. Jak gdy wyostrzałem obraz, stabilizując wzrok, to wszystko się kafelkowało i nie pływało. B zaczyna grzebać po szafkach moich dziadków. Otwiera jedną, w której jest pełno pudełek. O, lootboxy, mówi, on wybiera jedno, najbardziej mroczne. Całe metalowo-czarne, ze starym zamkiem, wybitym z metalu, z napisem Wedel. Potem po tripie gdzieś wyczytałem, że szatan lubi czekoladki. Ktoś to pudełko otworzył, nie wiem on czy ja, ale to było najgorsze, co mogło się stać. Chwilę patrzyliśmy, ja nie miałem pojęcia, co jest w środku. Jakby przeogromny, skondensowany, kolorowy chaos. Potem na trzeźwo, parę miesięcy później, gdy miałem odwagę obadać to pudełko, okazało się, że to pudełko z biżuterią, lustrzane od środka, stąd ten kolorowy rozwal i pewnie stąd to wrażenie połączenia faz, które później odniosłem. Chwilę wpatrywaliśmy się w to. Ja byłem jak zahipnotyzowany. On ruszył ręką nad tym pudełkiem i obydwaj w tym samym czasie wtedy lekko podskoczyliśmy. Miałem wrażenie, że ten chaos się zmienił i że obydwaj to samo zobaczyliśmy i widzimy to samo. Tak jakby fazy się połączyły. Potem jakimś sposobem, nie wiem, nie pamiętam jakim, z pudełka obok niego wylądowały trzy kształty, trzy naszyjniki, jeden niebieski, jeden czerwony i jeden jakby taki okultystyczny, tworząc jakieś dziwne geometrie leżąc. Wtedy tak jakby przestałem mieć kontrolę na tym, co robię, chociaż możliwe, że już wcześniej nie miałem. Powiedziałem do B, wybierz, musisz wybrać. No i on wybrał niebieski, twierdząc, biorę niebieski, bo jestem magiem wody. Wtedy ja skminiłem, że teraz ja muszę wybrać, a zostały same kijowe. Wziąłem od niego ten naszyjnik, twierdząc, to ja chcę być magiem wody. Skojarzyło mi się to z Gotikiem. Teraz tak kminię, czy to możliwe, że w ten sposób nieświadomie zgadzam się, żeby jakiś byt do mnie wszedł. Sytuacja na zasadzie byt mówi mi, że jest A, a ja mówię, ja chcę być A.
B ręką pomieszał te naszyjniki i nic nie wybrał. Od tego momentu na maksa było coś ze mną nie tak. Cały czas czułem ogromny strach i schizowałem, robiąc jakieś akcje. Wróciliśmy do salonu. Ja się położyłem z powrotem na ziemi w swoim obozowisku, które wcześniej zbudowałem. B siedział na fotelu bujanym naprzeciwko. Panował mocny półmrok, bo świeciła się tylko mała lampka w rogu salonu. Uwaliło mi się teraz, że razem z B gramy percepcją, tak jakbym wzrokiem naszym, lustrami świateł, obrazami o nasze dusze, na planszach szatana. Nade mną była na ścianie ogromna fototapeta i miałem wrażenie, że jakiś byt w ciele B, on teraz nie wyglądał normalnie, miał niebieskie włosy, paskudny, demoniczny, ala świński ryj. I ten byt za pomocą tej fototapety widział to, co ja widzę i tak jakby był w mojej głowie i widział moje myśli. Ja przez bite 2-3 godziny miałem głowę przyspawaną do podłogi, nie mogąc jej oderwać, jednocześnie cały czas patrząc się prosto w oczy tego bytu w ciele B. Bałem się, że jeżeli przestanę patrzeć, to przegram duszę. Teraz kminię, że to pewnie tak ten byt działał i przez to na niego się patrzyłem w strachu. On działał we mnie, a on oszukał mnie strachem, że jak przestanę patrzeć, to stracę duszę. To uczucie trzymało mnie w pełni. Dopiero po paru godzinach tego chorego mambo jumbo ogarnąłem, że przecież w rogu pokoju jest lampka i po prostu zacząłem się w nią patrzeć i tak kolejnych parę godzin gapiłem się w nią. Warto wspomnieć, że co jakiś czas B pytał, czy chcę jakiegoś cukierka albo czy wychodzimy na zewnątrz, na co odpowiadałem nie i dalej się gapiłem, a szkoda, bo bardzo bym chciał wtedy wyjść. Wychodzi więc na to, że to nie tylko B, tylko jakiś możliwie byt, który w nim widziałem, a który zapewne był we mnie w mojej aurze, jednak przez to, że projektował się B, odbiło się bardzo na naszej relacji i już zawsze obcując z nim było coś nie tak. Minęło parę godzin, trip zaczął schodzić. Ja bardzo się tym wszystkim zafiksowałem. Potem na każdym następnym tripie, już nie z B, powtarzał się ten motyw, tylko w inny sposób z innymi osobami. Miałem wrażenie, że po prostu jestem w piekle, gdzie każda chwila jest wiecznością. Sam nie panowałem zbytnio nad tym, co robię. Miałem akcje jak z Matrixa i tym podobne. Kwasiłem tak jeszcze przez pół roku, mimo że nie chciałem, ale dawałem się namówić, licząc, że wyjdę teraz z tego piekła. Dopiero ostatni mój trip LSD około 3,5 roku temu był jakby tak, że wydarzenia się ułożyło w taki niesłychany sposób, jakbym trafił do nieba, gdzie wydawało mi się, że mogę tworzyć wszystko. Wtedy ci ludzie, którzy na tripach mi szkodzili i w tym piekle wydawało mi się, że mnie trzymali, ześwirowali. Jeden zaczął coś pisać na ręce, drugi zatrzasnął się w kiblu, a trzeci miał bad tripa i gdzieś polas. Ja w tym błogostanie zacząłem im pomagać po prostu.
Potem już nie kwasiłem i starałem się nie dragować. Co parę miesięcy jednak coś było i motyw się w jakiś sposób powtarzał. Co ciekawe, najgorzej było po ziole. Przez te lata bardzo wkręciłem się w spirytualizm, medytację i tym podobne. W pewnym momencie nawet na trzeźwo doznawałem spirytualistycznych doznań miłości jako energii. W momencie, gdy porzuciłem wszystkie substancje, alkohol, ludzi, przyjemności i tym podobne. Potem jednak znowu się pogubiłem. Byłem w psychiatryku 2 razy, niby ze schizofrenią, choć z tym się nie zgadzam. Jak nie jem leków i nie ćpam, to jest git. No nie wiem, ogólnie masakra. Jak zamknę oczy na przykład na grzybach czy czymkolwiek, to tak jakbym mam przed oczami geometrię kolorową tworzącą płaszczyznę o różnych głębokościach w różnych miejscach i jest to jakoby siatka przyklejona do moich oczu. Na trzeźwo tak jakby też to mam, ale jest to oddalone i to bardziej kolorowe kropki przed oczami, więc w ogóle sam nie wiem, to nie jest to. W ogóle od tego czasu potrafię wzrokiem zrobić tak, że jakbym mam haluny, wyostrzam planszę i cały czas obraz staje się lekko kafelkowy i oddychający. Ciekawa umiejętność. W świecie tym takim nierealnym też jakoś już się nie orientuję i mimo, że odpala się to uczucie niefajne, to jakoś żyję i funkcjonuję w tym, na przykład po grzybach. Do tej pory nie wiem, co to było. W mojej głowie pojawia się wiele wytłumaczeń, ale nigdy raczej się nie dowiem, co to było i co tak naprawdę chodzi ze światem, świadomością, energiami, bytami i tym podobne. Z racji na tematykę kanału jestem skazany na banicję przez YouTube'a i Patronite'a, dlatego serdecznie liczę na wasze wsparcie. Szczegóły w opisie filmu. Dzięki serdeczne.